Ja pierdzielę, czajcie, że ten, mam coś takiego na komputerze odpalone jak Marvel Rivals i to było tak głośne, że zagłuszyło wideo. To wyłączyłem w tym dźwięk, będzie od nowa. Dobra, dlatego chcę wam... Dobra, streszczę to, a tamten film i tak był szybki, ale streszczę go. Pana to, jest se małpa i na niej se jest Dreams and Nightmares, zobacz. I ten w ogóle Dreams and Nightmares wywaliło tak na takim Jupinie, że jakby go sprzedać tam, kupić tam skiny, to byłby przy wpłacie po osiem złotych, to dosyć niezłe, nie? A na flocie aktualnie schodzi po pięć złotych, więc całkiem nieźle też, okej, dobra. Pa, mamy takie dual berety, zoba, pa, w ogóle tu zoba, jakie jest wahanie posrane i w ogóle, a ciekawe, czy do siedmiu złotych dobije, ok, to tyle. Yy, I teraz pa, jest Melondrama i są takie i zobacz, co się z nimi stało, X D, dobra, okej, to już pokazałem, co miałem i teraz zoba dalej. Pa, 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 o, tak będzie, o i zobacz, siedem dwadzieścia sześć zostało wbite, tyle dawno nie było, ok, i tyle było, naprawdę, serio, przysięgam. Tutaj jeszcze nie zostało dwa szesnaście, niech wbije, proszę, nie dobijaj mnie, dobij cenę, tak powiedziałem w tamtym filmie, to też tak tu powiedziałem, okej, dobra, to chciałem powiedzieć. I teraz pa, masz takiego uspa jak Torque, a? No proszę, proszę, Torque, a? I masz tego, o, takiego, zobacz, co się z nim stało, ale jajca. No weź, pokaż. Dobra, jak mi nie wierzysz, że się z nim... Dobra. Okej, to zobacz, no, takie coś się stało z nimi, zobacz, jeszcze jest tak, no proszę cię. Jeszcze jest taka A W T Duality, zobacz, pana to. I tutaj jest e, taki dziwoląg i on działa tak, o, zobacz se, no właśnie też dziwność taka się wydarzyła. E, no i w sumie, czy coś więcej? Ten mnie jeszcze w sumie ciekawi. Wziąłbyś kurwa dobił dwadzieścia dziewięć złotych, bo cię kiedyś przez przypadek za dwadzieścia sześć kupiłem, to bym cię wyjebał kurwa z tego ekwipunku. Dobra, no spoko, spoko, tak. No i ten, i nie wiem, czemu się tak wydarzyło, to dosyć dziwne, ale sigiemeczka, no i tyle i miłej nocy, pozdro.